Witajcie wszyscy. Zaczynamy następny odcineczek, dzień 21. I będziemy tworzyć dalej w JavaScriptie. Dalej będziemy próbować nowe rzeczy. Oczywiście nie będzie się bez naszych starych przyjaciół, czyli HTML-a i CSS-a. I zobaczycie, co będzie dalej. Zaczynamy standardowo. Już chyba tu nie muszę nic mówić, raczej wszystko pamiętacie. Ja pamiętam. Z czego jestem niepomiernie zadowolony. Ponieważ zaraz się okaże. Initial scale. No i pięknie. Dodajmy sobie naszego CSS-a. Jeszcze może jakiś title by się przydał. I CSS.
No i dobra. Cały czas na jakieś body. Już od razu dodajemy sobie na dole nasze połączenie ze skryptem. No i pięknie. Zaczynamy działać. Czyli dodajemy sobie przycisk, czyli komenda button. Damy mu ID. Toggle theme. Przełącz motyw. No i dobra, mamy sobie przyciska. <clears throat> Dodamy sobie sekcję. Niech to będzie content nasz. H2. Nagłóweczek. Pa. Jakiś paragrafik.
A, odświeżmy sobie. No, ładuj się. No tak, powiedzmy, że niekoniecznie w najszczęśliwszym miejscu, ale to jest tylko ćwiczebnie. Dobra. Nie tracimy czasu, przechodzimy do CSS-a. Co? Body. Nie. No i piknie. Tylko jakoś mi to nie pasuje bez tej przerwy. O, nic się nie stanie? Jest ok. Określamy sobie wszystko. I dodajemy sobie transition. Czyli tutaj będzie zmianka. 0 sekundy. Oj. I dodamy sobie jeszcze kolor. Nie, ale bez tego.
Dobrze, ja to zapisałem. Wydaje mi się, że tak. Nie wiem, dlaczego różnimy się kolorkami. No, może się rozwiąże później. I co? Teraz dajemy body kropka dark mode. O. Nie tak. I to będzie dobra. No i dobra, i mamy naszego dark moda. I jeszcze opiszemy sobie guziczek. Tutaj. A. Tam było ID, nie klasa. Toggle theme, coś takiego. I tu będziemy mieć padding 10 pikseli i 20 pikseli. Margin 20 pikseli. 20. I kursor na pointer. Jak to się pisze? Przekombinowałem.
O, i mamy pointer. No i dobra, no i mamy teraz, że tak powiem, tutaj część. No i ten guziczek to nam nic na ten moment, bo jeszcze go nie przyłączyliśmy do tego, co ma robić. Więc przechodzimy dalej. No i dobra. Dodajemy sobie stałą. Toggle button. I teraz document, żeby szukał nam w tym dokumencie, czyli get element by ID. Zgadza się? Zgadza się. No i wpisujemy nazwę naszego, no, czyli to, no, go toggle theme. No i dobra, i teraz skoro już sobie określiliśmy naszą zmienną, przyłączyliśmy ją, że tak powiem, żeby ta nasza zmienna toggle button to była tak naprawdę w... O Jezu, po co to? Żeby to tak naprawdę była nasza klasa toggle theme, którą nadaliśmy tutaj sobie, temu przyciskowi. No dobra, więc czas dalej. Teraz ten toggle button. Skoro już go mamy sobie tak nazwanego ładnie, można teraz do niego dodać nasłuchiwanie. Add event listener. Czyli teraz nasłuchiwanie eventów, czyli zdarzeń jakichś, które mają się zadziać. W tym wypadku będzie to klik, bo chodzi tutaj o kliknięcie. Czyli coś ma się stać, kiedy się kliknie.
No i teraz trzeba by określić tak w sumie, co się stanie, jak kliknie. I tu jest nasza kolejna funkcja, którą już chyba pamiętam. To jest, no, tylko jeszcze tutaj zapomnieliśmy, że tu jest, mamy takie fancy określenie funkcji. Można to określić po prostu jako function, a można również jako, już Wam pokazuję, oj, tylko trzeba wejść do środka nawiasiku, przecinek i tutaj zaczynamy już właśnie funkcję, czyli właśnie podwójny będzie nawiasik, odstępik, znak równości i strzałeczka. O! I to jest, moi drodzy, równoznaczne z function. Przynajmniej powinno być. I teraz sobie otwieramy, jakie są warunki tej funkcji. I teraz tak. Document, document, kropka. I tu będzie body, kropka, bo to całe to będzie się zmieniać. Class list, kropka, toggle. I tu będzie dark mode. Będzie, jak go napiszę. Bo tak się nazywa nasz div. A z tego, co pamiętam, ten class list, o ile dobrze pamiętam, może się mylę, sprawiał, że aktywuje daną funkcję, jeżeli nie jest aktywna. A jeżeli nie jest aktywna, znaczy aktywuje, jeżeli nie jest aktywna, a jeżeli nie, zakałapoćkałem się. Jeżeli jest aktywna, to ją wyłącza, jeżeli nie jest aktywna, to ją włącza. Tak chyba będzie ok. No i dobrze, co my tu mamy? Tutaj zamknięty mamy ten dark mode i trzeba by jeszcze, o, tutaj dodać sobie coś takiego i w następnej linijce też sobie zamykamy. Nie wiem, czy najczytelniej to zrobiłem.
I ten kodzik tak naprawdę nam powinien za większość rzeczy odpowiadać. No, <clears throat> jeszcze tak zobaczę na tłumaczenie, czy dobrze wszystko zapamiętałem. Tak, czyli pierwsze co, to szukamy przycisku ID i wpisujemy go, przypisujemy go do zmiennej toggle button. No, czyli mamy tutaj, no, w tym wypadku raczej to stała toggle button jest przypisana do elementu o ID toggle theme. I to się zgadza. Przypisujemy naszą funkcję. Pierwszy sukces dla nas. Drugie. Dajemy komendę, która sprawia, że ten toggle button nasłuchuje zdarzenia, jakim jest kliknięcie. <clears throat> I gdy to się stanie, gdy ten klik nastanie, gdy taki event się pojawi, to wykonuje funkcję, która sprawia, że tu jest tak, żeby opisać to dokładnie, szukamy sobie w dokumencie, dokładnie w całym body, za pomocą to właśnie, to oznacza, że tutaj szukamy, że tak powiem, w dokumencie body, czyli w całości tego HTML-a. I tu mamy, i za pomocą tego class list, czyli dobrze pamiętałem, dodajemy, tak naprawdę dodajemy klasę, może tak właśnie, aktywacja i deaktywacja, no taki mamy efekt, ale tak naprawdę jest to dlatego, że dodajemy klasę tą dark mode i usuwamy, jeżeli już jest. No, jest zastosowania praktyczne dla tego. Może to być na przykład co? Tryb nocny, dzienny, zmiana języka, stylów, layoutów strony, ukrywanie, pokazywanie elementów, obsługa preferencji użytkownika. Takie rzeczy możemy dzięki temu zrobić. Dobra, ale teraz najważniejsze. Czy to działa? Zapiszmy sobie na pewno wszystko i sprawdzamy. Wow. Działa. No i super. Dzisiaj chyba wyrobiliśmy się całkiem sprawnie, więc dzięki wszystkim i do usłyszenia.